Są już na przedmieściach Suezu, prawda, dziadku? Tak przynajmniej by wynikało z twojej nawigacji.
Do tylu mamy 9,3 km.
Mówi 9,3 km nawet, tak?
9,3.
9,3. I do Czech, tak? I do Czech. Że no tutaj przedmieścia klasycznie, taki lekkie wysypisko śmieci, gdzieś gruzu po prawej stronie się ciągnie po paru kilometrów. Coś tam się gdzieś tam dymi tak niespiesznie, więc jakieś plastiki wypalają
Tak.
i w powietrze idą.
Przecudne zapach.
No zapach to jest jedno, a myślę, że to tam ma inne też skutki, no bardziej oddychania, tak, też dla ludzkości.
No nie, no nie. Oddychania też tak.
Ja zresztą powiem otwarcie, plastik tu czuję, taki palony plastik prawie non stop gdzieś w powietrzu.
Permanentnie.
Zwłaszcza w dniach wieczornych, tak, się robi zaduch, jak się odpalają mistrzowie cyklingu, więc jest miło. Pamiętajmy, nie wyjechać z tego miasta bez zatankowania, że to jest ważna sprawa.
Dobrze.
Jak już widziałem mobila, to nawet teraz tankujemy, tak?
Jakieś takie dźwięczne.
Za 600 metrów skręć w prawo.
To już będzie ten, tak?
Tak.
To ten moment. W ten moment jest, tak?
No ten moment to ta chwila.
Dobrze, bo jest skręcamy w prawo, żeby zrobić nawrotkę w lewo, proszę Państwa, bo tu właśnie żeśmy stwierdzili, że nie ma faktycznie, bardzo rzadko to występuje typowy lewoskręt.
Tak.
Więc właśnie my chcemy na ten Port Twig, czy jak on tam się nazywa, ale on jest po lewej stronie. Ale tutaj lewoskrętu nie ma.
Ale tego nie zrobimy tak prosto.
Skręć w prawo. Następnie zawróć.
No, macie dowód na to, że tutaj nie ściemniam, że prawdę mówię.
Klasyfika.
No i dobrze, i było trochę spokoju. Można było od Egiptu odpocząć, a tutaj Egipt nas znowu wita radośnie swoim chaosem i zgiełkiem.
A jest.
Ajajaj, ajajaj, proszę Państwa. Fantastycznie. A, no dobra, co tu trzeba zrobić? Tu trzeba się na ten lewy pas, dziadek, tak? Przyciskać.
Tak.
Może zróbmy to póki można, co? To nie będzie można. Okej.
I tam gdzie pan zawraca.
No to widzę, tak.
Zawróć.
Dziękujemy, dziękujemy.
Troszkę te obroty tego nawiewu skręcę, może było nas lepiej słychać.
Cudownie ciebie przede wszystkim.
No mnie to wiesz, nie jak mnie, ale żeby ciebie też... A i tu taka cała zatoczka jest, proszę Państwa, ulala. A, to jest, proszę Państwa, wynalazek. No dobrze, dobrze. Nakręcili, czyli teraz jedziemy dalej prosto, niedźwiadek.
Tak.
Wnioskuję z tego, co ty mi tutaj natychmiast.
Niby 62 km.
6,2 km. Lovely. Dobra. I policjanty stały.
Tak.
Ja tutaj muszę się, rozumiem, zawęzić.
Tak.
Tu jest nawrotka w drugim kierunku.
Tak. To są panu tu na wróci wiesz. Są Suez taxi. Chłopek.
Spróbujmy taki inny nawiew teraz damy, żeby popatrzeć na niedźwiadka wiało nam. Małego. Tu słońce zostało trochę z tyłu, co? Nad nami, więc może kamera się nie ugotuje.
To są inne taksówki.
No inne, jest inne miasto, inne taksówki niedźwiadków. Ale masz rację. Łady były w Aleksandrii w ilościach hurtowych.
No, wiedzie.
No jedź, jedź tym, jedź tym. O, ten ma France z kolei, widzisz, to jest frankofon, a nie tam Deutschland.
O.
No widzisz, różne są zboczenia, tudzież fascynacje.
Zboczenie.
Tu był hopek, państwo jest, jakby ktoś się pytał, co go tak nie bardzo widać. Znaczy taki hopek jest taki, taka pierdek, a nie hopek, no.
Nie.
Na te hopki, co mówisz na prowincji, to jest, proszę Państwa, nic. Ale to już widzisz, o, to już Messie ma Deutschland, prawidłowo ma Deutschland.
Właśnie, tak.
Pod spodem to już tutaj
Tutaj są poparkowane auta, bo już tak gdzieś zaparkować. A nie, to panią puszczała, nie.
przy hopku, przy hopku, przy hopku i panią puszczali. Dżentelmeni, widzisz, tutaj suescy, tak się powiem, objawili.
Nie, dżentelmeni są.
Dobrze, tutaj wujek, ty sobie nie rób jaj, się skup na jeździe lepiej, bo tutaj jest dalej Egipt, to nie jest jeszcze Warszawa. A tutaj kamera kręci jeszcze, widzimy. A my, mili Państwo, jedziemy w tej chwili generalnie przez ten Suez, przez miasto Suez w kierunku, jak mówiłem wcześniej, chyba mówiłem, nie pamiętam, nabrzeża, żeby ten kanał Sueski zobaczyć jakoś tak wreszcie z bliska, jakieś może statki płynące. Bo być nad Suezem i z kanału Sueskiego nie widzieć, to tak jak w tym Rzymie papieża nie zobaczyć, nie? Czy jakoś tak mówią.
No to tak to
Ja mam gdzie mam teraz jechać, niedźwiadku, mój drogi, ale prosto mogę w prawo i prosto mogę w lewo.
prosto. Nie, no to prosto, prosto.
Prosto po lewo, tak? Po łuku, dobrze. No bo widzisz, tutaj jakby była taka swoista dwoistość jakby tej prostoty. Więc dlatego się chciałem dopytać ciebie, które prosto mam wybrać.
To.
Tutaj też tak na marginesie Państwo, może ci bardziej spostrzegawcy widzą, że to często są w wielu miejscach billboardy, nazwijmy tak, plakaty, takie duże, duże jakieś tam zdjęcia, malowidła, postery z takim mężczyzną, to jest prezydent Egiptu aktualny. I pan nam tutaj tłumaczył od mieszkania w Kairze, że tu w listopadzie będą wybory prezydenckie, dlatego tu też taka, myślę, taka kampania prezydencka po ich niemu jakby się rozpoczęła. No dobrze, no to idź pan z panią idzie. A tutaj jakby innych to za bardzo nie zachęciło, żeby pójść moim przykładem.
Myślę, żeby to zaparkować.
Więc ta kampania prezydencka pewnie właśnie, mówię, co się oznacza tym właśnie, że to się pojawiają te billboardy, czy jak to nazwać. No dobrze. O, pan widzimy tnie pod kątem prostym w uliczkę boczną. A my zrobić dziadku dalej prosto. Jak się pokazałeś chyba, jak tam te swoje nawigacje podzieliłaś, co tam widzisz. No zoom masz taki, powiem ci dobrze, że wszystko widać, dobrze, każdy szczegół
No nie, no to powiedz co chcesz, no Boże, no mi wystarczy taki no na razie.
krawężnika. Dobrze. Wiecie, nawigator ale pyskaty, ale dobrze, ale dobry nawigator, trzeba przyznać, z charakterem jest, nie panikuje, ogarnia temat, więc to, że charakterny jest, to trudno, no to przeżyjemy. No. Ma swoje zdanie. O, i chłopiec na rowerze w różowej polówce.
Tak.
A widzimy tutaj po lewo to, co ten pan, jegomość na tych
Zielony kwiat. Bordzia.
billboardach, tak. Tu teraz na słupach też widzimy. To jest. W banerach to się chyba nazywa, tak właśnie, wyleciało mi słowo. Chyba to są różni goście, więc to trochę podobnie dla mnie, może to są różni goście, nie wiem. Teoretycznie, ale no na pewno ma to związek, mówię, z kampanią prezydencką nadchodzącą. Czy jest gościu jeden, czy jest gościów kilku, to ma związek z jednym i tym samym. Ja pamiętam, jak pierwszy raz przyjechałem w życiu do Bukaresztu. Lat temu będzie za chwilę 20, ale może jeszcze nie 20, ale z 18 to już będzie 17. I jak na mnie to wrażenie zrobiło, jak tam się jeździło dość tak chaotycznie i tego, no to w tej chwili to tutaj się dzieje do Bukaresztu, to łoś Jezu, to Bukareszt to jest w ogóle Szwajcaria, Ordung i w ogóle i wszystko inne. Zero stresu i emocji, podniety.
Wszystko jest względne, jak widać, mili Państwo. Do wszystkiego można przywyknąć. Zwłaszcza jak się ma się co dobrego? Dziadku?
Nawigacja.
Nawigatora, tak jest, o to chodzi. Jak nawigator...
Się ma mapę.
No wiesz, ale potem tylko mapę ktoś jeszcze musi umieć czytać, mi dziadku, wiesz. Jak już mówiliśmy anegdotycznie, prawda, parę lat temu, jakśmy jeździli pierwsze wyjazdy, była mapa papierowa w twoich rękach, to też <laughs> pożytku tego wielkiego nie było, tak?
O Jezus Maria. O, tak, to było okropne.
Bo ty, dziadku, masz dobry wzrok do patrzenia w dal, a nie w bliźni, żeśmy stwierdzili, prawda? Więc dlatego generalnie, wiesz, mapa to nie wszystko, ważny jest nawigator.
Miałem lepsze okulary troszeczkę.
No to podkreślam, jak jest dobry nawigator, dobrze wyposażony, w dobre okulary, to sukces jest po prostu nasz. Więc jednak to człowiek ważny jest, a nie sprzęt. Tak na koniec dnia. Dobrze, ja dalej prosto ten dziadek jadę, tak?
Cały czas prosto, lekko w lewo cały czas.
Lekko w lewo.
No tak mi pisze.
A takie tam potem będzie, tak? Okej, dobrze, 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 dobrze. Właśnie teraz. O. To jest też taki chopinek, a nie hopek. To taka była lipa. To z gumy taki plastikowy hopek. To wracanie gitary było. Tu też czuć jakiś taki chyba wpływ bardziej chyba europejski gdzieś tam pierwotnie. Bo ta ulica taka dość szeroka jest. Dalej na wprost, tak, nie drogu?
Niby 2,8 km.
Dobrze, to się widzę trochę zagęszcza. Mam wrażenie ruch. I Adidas ma być pan na taksówce, na naklejkę. A czy stwierdzamy już na poważnie, że tutaj to D to chyba jest taki element leczenia kompleksów, tak, swoich. Jakoś tak chcieliby właśnie bardziej się tu czuć, nie wiem, zachodni, co po niektórzy panowie. I to niby to D takim daje takie poczucie bardziej czegoś. Pytanie, czemu akurat D? A czemu akurat nie? Nie wiem. Great Britain na przykład, to może bardziej by mieliby korzenie.
Bliżej.
Jakieś osiedle. Nawet całkiem sympatycznie wyglądające, lokalne murki.
Tak.
Z daleka, ale jakieś podwórka, widzisz, są tutaj takie w miarę schludne, jakieś krawężniki są, to może jakieś tutaj już mieszkają służby specjalne, jest jakaś tutaj elita tutaj jakaś, nie no, myślę, że jakaś elita mieszka tu służb tutaj mundurowych.
Światło czerwone. Terroryści. Poszła stąd won. To są takie pasy, nie wiem, takie dla... Takie nie wiadomo.
Jakieś są takie właśnie.
Znaczy, takie, nie wiem, takie dla rowerzystów, czy dla motocyklistów, takie o, tu są takie teraz po prawej stronie.
Rozjeżdżające się generalnie, tak. Nie, one się dublują, wiesz, bo to są, myślę, różne ekipy malowały w różnym jakby deseniu, wiesz, jedni tak wysiaki, jakby trochę się nimi mijają te pasy, to wiem, o co ci chodzi, bo też mnie to lekko rozprasza, ale nie, one są na różny strój te pasy. Mała. Tak, to jest konsulat Arabii Saudyjskiej, jak rozumiem, z mapy. To więc tak, mili Państwo, po lewej stronie faktycznie mamy kanał Sueski, ewidentnie. Patrzymy się, żeby tylko miejsce, można było podejść do niego z bliska, zobaczyć. No tu jest jakaś przestrzeń chyba, o, wygląda w miarę być sympatyczna, parkowa. O właśnie, o takie mi się coś tu rozchodziło. Także zaraz sobie gdzieś wywiniemy i przystaniemy. Tu jeszcze tylko małe penetration, bo tu się kończy ten, tak. Czy w ogóle ulica kończy, mam wrażenie, prawda? Czy to jakaś taka jest.
Mhm. Znaczy, tam idzie w lewo coś, w prawo.
Idzie coś w lewo, ale my sobie zawrócimy i tam sobie pod tymi drzewkami kulturalnie staniemy. O, tutaj jakieś widzę są operacje prowadzone.
Zostaniemy w tym cieniu zostaniemy po środku. Tutaj. Czekaj, to jakaś Mazda jest wiekowa, tak?
Futerka są.
No są. Trzeba im oddać, że są futerka, tak. To co, mili Państwo, idziemy na chwileczkę zobaczyć, co widać, czy cokolwiek widać godnego uwagi. Jak ten Suez z bliska wygląda.